Hej, hej, witajcie moi kochani. Tak jak mówiłem w jednym z ostatnich odcinków odnośnie zmian w Brawl Stars, pojawił się nowy tryb, w którym premiowane jest zabijanie na showdownie, o którym oczywiście mówiłem, że bardzo mi się podoba i dzisiaj przetestujemy go. Weźmiemy sobie Colta, ponieważ mam na niego zadanie, więc w sumie czemu nie, możemy spróbować. Zacznijmy, jest to mój pierwszy raz, kiedy grałem w ten tryb. Dobra, zobaczmy sobie, co z tego wyniknie. Zaczynajmy, no i dobra, najpierw zbierzmy sobie oczywiście trochę skrzynek, żeby nie być pustymi. I trochę obijmy naszego przeciwnika, który robi sobie z nas jaja. No i w sumie nie dziwne, bo zasysamy trochę. O, dobra, trafiliśmy go. Szczerze miałem wątpliwości, czy go trafię, ale liczy się efekt przede wszystkim. Mamy już jedną eliminację, jak widzicie zyskaliśmy jeden punkt. Zobaczymy, jak będzie z czasem. Dobra, trochę trafmy naszego przeciwnika, niestety Nani zgarnęła go. To jest właśnie to, o czym mówię. Zobaczcie, stoi sobie dwóch i oni nie strzelają do siebie, tylko oni strzelają do mnie. Po czym we dwóch, jak już mnie osaczą i zabiją, to sobie idą w... To jest właśnie to. Nie wiem, co miałem zrobić w tej sytuacji. Może powinienem zrobić Jezusa Chrystusa i nie wiem, jakoś dziwnym trafem po prostu wyjść z tego cało, kiedy dwie osoby się na mnie uwzięły. Może. Właśnie od jakiegoś czasu mam coraz mniej ochoty na Brawl Stars, bo takie sytuacje dzieją się coraz częściej. Że nagle, nie wiem, dwie, trzy osoby na showdownie zaczynają mnie otaczać i zadowolony z siebie. I oczywiście to jest przypadek, wiecie, to nie jest żadna zmowa, to oczywiście przypadek, że oni akurat na mnie się wzięli, nie? No dobra, to już są moje żale, które nie są zbyt interesujące. Nie zabiliśmy go niestety. Dobra, tu nas Stu podchodzi i wszystkich, ale my mamy wywalone. No, mimo to nas zabili. No ale dobra. Zyskaliśmy 6 punktów, jesteśmy trzecie miejsce na podium i zobaczcie, nie dość, że mamy wykonane zadania, w sensie postępy, to tak, za miejsce dostaliśmy 6 punktów, a za eliminację dostaliśmy kolejne 3, za porażkę dostaliśmy minus 1, ale to nas nie interesuje, bo ogólnie wyszliśmy na plus 9 pucharków. To dosyć dobry wynik, choć oczywiście mógłby być lepszy. Ale zagrajmy sobie kolejną grę.
Zobaczmy sobie, co tu będzie. Oczywiście zbieramy najpierw nasze skrzyneczki, żeby być potem w późniejszej fazie gry dosyć pomocnymi. Znaczy pomocnymi dla nas oczywiście, nie, że bo nie mamy za bardzo komu tu pomagać. Bo przecież gramy tylko sami, choć ten... Aha, no tak, zapomniałem, że przecież Surge jest z zasięgiem wielkości nie powiem czego. Przecież oni wszyscy mają zasięg tutaj jakby, nie wiem, zjedli jakiegoś boosta, no ale dobra. Najważniejsze jest to, że my jeszcze żyjemy i najważniejsze jest to, że jeszcze nas nie otoczyli, choć już widzę, że chyba ktoś tutaj coś kombinuje. Dobra, Surge chyba chciał nas kropnąć, ale mu się nie udało. No, bo jest upośledzony. Ale Nita też chciała nas tu kropnąć, ale jej się nie udało. Dobra, rozwaliliśmy Nitę. Jest to niestety nasz pierwszy kill, z tego co widzę, ale nie jest najgorzej, bo zboostowaliśmy się. Niestety tutaj widzę, że Surge jest dosyć zboostowany, co jest dla nas poważnym kłopotem, ponieważ zboostowany Surge ma dosyć duży zasięg, ale i z tym sobie poradzimy. Musimy tylko zadbać o to, żeby... Dobra, oberwał dosyć mocno z tego co widzę. Dobra. Dobra, rozwaliliśmy go, jest dosyć dobrze. No i mamy tego Surge'a nieszczęsnego, który raczej nas rozwali, bo jesteśmy, że tak powiem, nie powiem gdzie, w ciemnym miejscu. Ale dobra, zobaczmy, poczekajmy, przecież nie musimy na niego wychodzić. Po co się stresować? Przecież możemy po prostu tak sobie przejść, o, i postać sobie. On będzie strzelał, bo będzie myślał, że... O, no i rozwaliliśmy go, ale mieliśmy farta, bo zostało nam mało życia. No i dobra, zajęliśmy pierwsze miejsce i zobaczmy sobie szczegóły. Jeszcze mało nam zostało do wypełnienia zadania, no ale dobra, zróbmy je sobie do końca, żeby nie było potem, że zapomnę. I zobaczcie, zyskaliśmy 10 punktów za miejsce i 3... Jezu, znowu się mylę, nie punktów, tylko pucharków, przepraszam. Zyskaliśmy 10 pucharków za miejsce i 3 za eliminację. Dobra, zagrajmy sobie ostatni raz, to akurat sobie dwie misje dzienne wypełnię, bo moje misje dzienne wyglądały tak, że muszę właśnie wygrać 3 razy na showdownie i rozwalić 9 bohaterów. A już jesteśmy bardzo blisko spełnienia tego warunku, obu warunków.
O, dobra, Rosa nie jest dla nas zagrożeniem, bo my jesteśmy dystansowcami, a Rosa jest na blisko. El Primo jest o tyle zagrożeniem dla nas, że musimy uważać, żeby nie wejść za blisko niego. O, właśnie tak jak teraz, na przykład w te krzaki. Jedyne też, na kogo musimy tak naprawdę uważać, to jest Rico, który już właśnie zakończył swoją grę. Dobra, niestety oberwaliśmy trochę od M z tą chmurą, ale nie jest to najgorsze, co się stało, ponieważ jeszcze żyjemy i ponieważ Shelly nas goni, bo jest wredną piczką. O, dobra. I już nas nie goni, dobrze. Już się bałem, że zaraz znowu będzie zmowa. No i El Primo nas, no, tak jak mówiłem, że musimy uważać na El Primo i oczywiście zrobiłem to, czego nie powinienem zrobić i nie uważałem na El Primo. No ale dobra, to zagramy jeszcze ostatni raz, teraz powinno być lepiej, ponieważ nie uważałem. To teraz zwrócę większą uwagę na to, gdzie chowa się El Primo. Bo kiedy wejdziemy za blisko El Primo, no to dzieje się coś takiego, jak właśnie stało się teraz, czyli jesteśmy po prostu w ciemnej. Nie będę kończył. Dobra, pozbierajmy sobie szybko, zanim nas ośmiobitowiec dobije. Ośmiobitowiec, widzę, naprawdę chce kogoś trafić, ale nie potrafi. Ale dobra, mamy piątkę zebranych. Jest to dosyć dobry wynik według mnie. No, wystarczył nam na ubicie Squeaka. Ale tu mamy godnego przeciwnika, którym jest drugi gold. Dobra. O, mamy puste te, to się przyda. Niestety bardzo przeraża mnie ten Edgar, ponieważ Edgar może na mnie skoczyć. A skoro Edgar może na mnie skoczyć, to jest to bardzo zły znak. Ponieważ jak Edgar na mnie skoczy, to zanim ja w ogóle zdążę cokolwiek powiedzieć, to już będę nie żył. O, jeszcze mamy dwóch Edgarów, no to już w ogóle jest full wypad, nie ma co. Musimy się liczyć z tym, że trzeba właśnie uważać na tego Edgara, bo Edgar jak tylko naładuje sobie supermoc, to ja jestem tak naprawdę martwy, tak? No i właśnie o tym mówię. No i widzicie, właśnie o tym mówię. Wystarczyłby jeden pocisk więcej, żeby trafić, ale niestety się nie udało. Nie wypełnimy chyba zadania. Znaczy nie, no wypełniliśmy. Wygraliśmy 3 bitwy i rozwaliliśmy chyba 9 osób, tak? No to wychodzi, że tak, no bo dostaliśmy dosyć dużo i awansowaliśmy od razu na 5. poziom. Zgarnijmy sobie gemę może.
Dobra, zgarnęliśmy gemy. No i dobra, i w sumie na razie mamy mało zadań, musimy poczekać, no bo tak naprawdę 3. Nawet jakbym kupił teraz Brawl Passa, to za dużo bym nie zyskał, bo tylko jedno zadanie. Szczerze mówiąc, jeśli mam oceniać ten Brawl Pass, to zastanowię się, czy go kupić, ponieważ aż nie jest bohaterem, który, szczerze mówiąc, mi przypada do gustu. W sensie inaczej, jest ok, ale ja bardziej preferuję takie postacie właśnie jak Belle, jak, nie wiem, jak B albo nie wiem, albo właśnie Colt. Takie postacie preferuję, albo najbardziej Emz. Takie właśnie postacie preferuję, ale no zobaczymy. Raczej nie kupię, ale może coś się zmieni i kupię. Na pewno zrobię opening, no bo wiadomo, będę musiał się bardziej przyłożyć do zadań, które będą się pojawiać, bo w tamtym sezonie bardzo się opuściłem. No i w sumie to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.